Dobra, no to nie przypomnę sobie teraz, ale taka pierwsza, jak zaczynałem wchodzić w świat porno, to była Alexis Texas. Pamiętam, że to było dla mnie bardzo ciekawe ciało.
Co jest, kurwa?
Takie nietypowe dosyć.
Ja pierdolę, co to jest na YouTubie takie rzeczy?
Bo była bardzo duża, ale jednocześnie bardzo kształtna.
Kurwa! Ale to w majtkach była na szczęście.
Ile miałeś lat, jak straciłeś dziewictwo?
Jezu.
16.
Ja ci zaraz przyniosę te
Za 20 lat na TLC ona będzie w programie Historia Wielkiej Wagi. Będą ją dźwigiem wynosić. Z chaty. Zobaczycie, kurwa. Zobaczycie. Pomnijcie jeszcze moje słowa. A ja, wyrzeźbiony Adonis, 50 lat. Dalej na Twitchu będę tutaj siedział i będziecie mówić, ale Maciek, ty jesteś piękny.
Kurczą się w sposób silny i rytmiczny. Te skurcze trwają od jednej do kilku sekund. Pierwsze skurcze to najbardziej następnie odstęp między nimi stopniowo się wydłuża.
<laughs> Stara frajerska kurwo, rucham ci starego, rucham ci starego. O.
Ale mu teraz dałeś. Dziękuję za 5 zł. Zobaczcie, odpalamy kurwa misia i ja i wszyscy są zadowoleni. Moim zdaniem to jest tragedia.
Rybciowski 111 Maciek. Zostałeś trenerem piłkarskim. Twój klub przegrywa 1-0 w 93 minucie, ale dostałeś karnego do wykonania. Kto z twoich widzów wykorzystałby go w 100, a kto zjebałby w pizdu 5 złotych?
Co to kurwa jest za pytanie? Ja na pewno bym trafił jako trener, bo jestem wybitny. Myślę, że Leszek jakby się zakręcił na krześle, kurwa, to też by dobrze podkręcił piłę. Myślę, że Don Czapka przy wykonaniu takiego rzutu to złamałby se nogę. No nie wiem, no. Myślę, że kilka osób by trafiło.
No nie, tato strzela na córkę, ja pierdolę. Ja pierdolę, ojciec na córkę strzela, nie no kurwa Marek.
A co wy robicie?
Kiedyś zdarzyła się taka sytuacja, że właśnie przyszli widzowie pod okno, krzyczeli: oddawaj psa, Zoniuk, oddawaj psa. I ja wychodzę z tym psem na spacer.
A oni kurwa się na mnie rzucili, nie?
Sam suba nie miałem, a rozdaję kurwa pok na czacie.
Dziękuję Pektus bardzo za 11 miesiąc. Appreciate it, bro, appreciate it. Witam. Oni mówią, dawaj psa. A ja mówię, weźcie kurwa dzieciaki, zostawcie mnie. Jeden we mnie butelką rzuca. Rozumiesz to kurwa? Rzuca we mnie. Ja łapię tutaj przed twarzą. Mówię, o nie ty kurwo. Wszystko miałem nagrane. Także samoobrona. Zaczęła się samoobrona. Butelkę kurwa na pół o kolano. Tulipanem kurwa. Z czterech typa tulipanem samym rozjebałem. Pies zagryzł jednego gówniarza. Kopa takiego z przewroty.
Trzymamy kciuki za ciebie, będzie dobrze zrobić.
Nie, Tarkowski, nie wszyscy są super.
A pokaż nam koniecznie, jeszcze ci wyszło.
Niestety.
No ale przecież ja szyć nie umiem, to z czego to
Dziadek Bodzia, ale temu ojcu bym kopa wykurwil, a tą mamuśkę to bym tak robił człowieku dźwignia Czako i Eldorado kurwie robię, a tą mała w klatce zamykam z Dżodżem. 5 złotych.
<laughs> Dziękuję ślicznie, Bodziu, <laughs> za donajcik.
zrobić?